Chodźmy do twojego drugiego programu, czyli Śluby Gwiazd.
No.
Ostatnio wyemitowałaś odcinek z Karoliną Pisarek i oczywiście co? Afera.
Jaka afera?
Dlaczego? No, że Karolina cytowała przy pytaniu o koperty,
Tak. Tak.
mówiła, że to Julian Tuwim, a to nie Julian Tuwim. Ten cytat.
O Jezu, nie wiem w ogóle, o którym fragmencie mówisz, w ogóle nie pamiętam.
O tym, że przyjaciół poznajemy wtedy, kiedy... Kurde, teraz ja to źle powiem.
<laughs>
<laughs> Przyjaciół poznajemy wtedy, kiedy mamy sukces. I to nie był Julian Tuwim. Nie wiesz o tym?
A co? Nie, nie wiem. Wiesz co, bo już jakiś czas temu to nagrywaliśmy, więc w ogóle nawet zapomniałam o tym wątku.
Dobra, a zastanawiam się, czy ty w ogóle dajesz gwiazdom możliwość autoryzacji?
Tak. Daję.
Ale że...
I Karolina parę rzeczy wyrzuciła. <laughs>
A, okej, dobra, w ten sposób, czyli po prostu jakieś tam przeoczenie, no to super. A dlaczego decydujesz się na autoryzację? Bo ja na przykład, wiesz, nie daję.
No wiem właśnie. Bo na przykład nie chcę być taka jak ty. <laughs>
Mhm. Tylko wiesz, no my trochę w innych miejscach pracujemy, nie? Ja właśnie czekam na te potknięcia, nie?
No wiem, wiem. Słuchaj, daję im autoryzację, bo jakby zapraszając ich do formatu Śluby Gwiazd, zależy mi na przede wszystkim bardzo dobrej atmosferze, na otwartości ze strony tych moich gości, na bardzo przyjemnej rozmowie i ja mam takie poczucie, że oni i tak zdradzają mi bardzo dużo takich prywatnych elementów, sytuacji, historii. I jeżeli czują, że w czymkolwiek, nie wiem, by poszli krok za daleko albo o czymś powiedzieli, a jednak nie chcieliby, żeby to było w emisji, to ja nie mam z tym absolutnie żadnego problemu. Jakby mi zależy na zapewnieniu moim gościom totalnego komfortu.
Skoro już zaczęliśmy temat Karoliny, to dlaczego ona tak często dostaje baty od internautów? To jest super dziewczyna, poznałaś ją już dawno temu, teraz masz okazję z nią przebywać na Tańcu z Gwiazdami. Czym ona dostaje non-stop te baty? Cokolwiek by nie zrobiła, to jest źle. Oczywiście ma też osoby, które ją kochają, ale też są takie, które no bat, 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 bat.
Mhm. Nie mam pojęcia dlaczego, wiesz? Znaczy, w sensie mogę przypuszczać, no może...
Może ciebie być nie słychać.
Tak, mogę przypuszczać, że nie wiem, może to, że jest, wiesz, piękna, ma sukces, miłość, męża, no tyle dobrego naraz <laughs> może prawdziwie wkurzać.
Mhm. <laughs>
Natomiast no ja bardzo trzymam za nią kciuki i mam nadzieję, że też jednocześnie Karolina, oprócz tego, że dostaje dużo batów, to po pierwsze ma ogromną rzeszę swoich fanów, ale też, że ma już na tyle silny charakter, że jest w stanie z tym funkcjonować.
Mhm.
Po prostu gdzieś tam nie dotyka jej to bardzo mocno.